Małopolski Szlak Architektury Drewnianej został wpisany na światową listę UNESCO. Najciekawsze obiekty tego typu znajdują się w Krakowie w Nowej Hucie. Jednym z nich jest kościół na tak zwanej Górce Wrzodowej w Kościelnikach. Jest to kościół wystawiony w XVII wieku, co ciekawe przez Barbarę Morsztynównę, a więc kobietę, która była jedną z najbardziej znanych arianek w Krakowie. Była wrogiem katolicyzmu, ale tutaj dla swoich poddanych wybudowała kościółek około 1648 roku. Bardzo ciekawym elementem całego szlaku architektury drewnianej jest to, że niezależnie czy te kościoły pochodzą z wieku XIV czy nawet XX, mają tą samą gotycką formę. Architektura drewniana w Małopolsce i w ogóle w całej Polsce charakteryzowała się bowiem tym, że powtarzano cały czas dokładnie ten sam średniowieczny wzór. Ponieważ ten kościół należał do rodziny Wodzickich, a więc bardzo bogatej magnackiej rodziny, szaty liturgiczne były szyte z dawnych strojów dworskich. Znajduje się tu chyba najpiękniejszy pogrzebowy barokowy ornat w Polsce z przepięknymi, tańczącymi po trumnach barokowymi szkieletami. Wśród wyposażenia znajduje się także barokowa chrzcielnica, wykonana z czarnego marmuru dębnickiego. Ciekawym elementem w Górce Kościelnickiej jest także chyba jeden z najbardziej okazałych monumentów ku czci żołnierzy z czasów I wojny światowej. Niedaleko stąd toczyła się w 1914 roku bitwa o Kraków i pałac w Kościelnikach był wtedy zamieniony na szpital polowy. Ci żołnierze, którzy tam umarli, zostali złożeni w zaprojektowanym przez Meyera grobowcu ozdobionym takim motywem austriackiej żołnierskiej czapki.
Krzesławice znane są z dworku Jana Matejki, ale niedaleko dworku znajduje się też piękny XVII-wieczny kościółek. Co ciekawe, o ile kościółki w Mogile i w Górce Kościelnickiej to są kościółki zachowane in situ, czyli w miejscu, o tyle kościół w Krzesławicach był przeniesiony z miejscowości Jawornik koło Myślenic. W latach 80. miał tutaj bowiem powstać wielki skansen na 300 obiektów i między innymi w ramach tego skansenu przeniesiono kościół. Posiada on bardzo ciekawą ludową polichromię w środku. W prezbiterium jest takie wyobrażenie sądu ostatecznego i przepiękna, wielka figura świętego Krzysztofa. W kościele świętego Jana Chrzciciela mamy wyposażenie z XVII wieku. Z tego okresu pochodzi ciekawy barokowy ołtarz i wykonana w podobnym stylu ambona. Kościół pod wezwaniem świętego Bartłomieja w Mogile jest jednym z najcenniejszych zabytków na szlaku architektury drewnianej Małopolski. Jest to prawdziwa perła wśród wszystkich kościołów w Polsce. Dlaczego? Z dwóch powodów. Jest to jedyny w Polsce drewniany trójnawowy kościół, czyli taki naśladujący dorosły, duży kamienny, a poza tym jest on podpisany. Nie wiemy, kto zbudował katedrę na Wawelu. Twórcy kościoła mariackiego się nie podpisali, a tu na portalu znajduje się napis, że za czasów opata Hirschberga kościół ten wybudował mistrz Maciej Mączka w roku 1466. Jest to już drugi kościół na tym miejscu. Pierwotny w XIII wieku wybudował biskup Iwo Odrowąż, fundator pobliskiego klasztoru. Jednak ten kościółek zniszczył się i w owym XV wieku wybudowano ponownie. Miał on ciekawe polichromie, które niestety się nie zachowały, gdyż w czasie potopu szwedzkiego kościół, jak i sąsiedni klasztor zajęli Szwedzi i w tym kościele urządzili sobie pralnię. Od oparów malowidła zniszczały. To też w roku 1766 wykonano nowe malowidła w stylu rokokowym. Są one niesłychanie ciekawe, to jedne z najciekawszych malowideł w ogóle sakralnych na terenie Krakowa, bowiem wyobrażono tutaj dobrodziei kościoła, a wśród nich takie postacie jak biskup Iwo Odrowąż, biskup Prandota, Biskup Zbigniew Oleśnicki, a także człowiek, który jako pierwszy wykładał historię na Uniwersytecie Jagiellońskim, wtedy Akademii Krakowskiej, czyli Jan Dąbrówka, i na dodatek wyobrażony został w uniwersyteckiej todze.